Siema, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zrobić custom bossy z anarchiagg. Od razu mówię, że nie będę szczegółowo tutaj opowiadał, co jaka komenda robi, tylko robię to na totalnym speedrunie. A więc no, zacznijmy już po prostu poradnik. Najpierw poszukajmy sobie miejsca, gdzie ma się zrespić nasz boss. Ja sobie wybiorę w tym miejscu i aby wybrać pozycję, gdzie ma się zrespić nasz boss, musicie patrzeć na to miejsce i wpisujemy tak, mm, w ogóle najpierw mobs list. Tutaj macie listę mobów wszystkich, jakie są. Będziemy później je konfigurować w konfigu. Ja dajmy, że sobie wybiorę, nie wiem, Skeleton King, czyli patrzymy na to i wpisujemy mobs, przepraszam, mm, spawners, create, tutaj nazwa na przykład Władca Netheru. I tutaj typ właśnie tego Skeleton Kinga, czyli Skeleton King. Spawner się utworzył. Tutaj zaraz się pojawi ten boss, którego zaraz sobie skonfigurujemy. Tylko musi się pojawić jeszcze. O, i pojawił się taki szkielet, Skeleton King. Dajmy, że wezmę sobie zbrojkę. Będę go sobie bił, on mnie też będzie bił, jak widzicie, odrzuca mnie i tak dalej. Dobra, bo nas zaraz zabije. Ogólnie on też przywołuje swoich jakby takie szkielety, które mu mają pomóc. To zaraz sobie wszystko ustawimy. Przejdźmy do konfigu, czyli plugins, mythic mobs. Gdy już jesteśmy tutaj, to klikamy mobs, example mobs. Jak widzicie, mamy tutaj wszystkie konfigi z tymi mobami. My szukamy sobie Skeleton King. To nie, o, to jest nasz Skeleton King. Typ. Możemy sobie zmienić typ naszego potwora, czyli dajmy, że będzie Zoglin. Po prostu. Display, czyli nazwa, zmienimy sobie na, dajmy, Władca Piekieł. Zdrowie 500, ja sobie to zostawię. Damage 10, ja sobie dam na 9. Skills, o co z tym chodzi? Tutaj mamy coś takiego jak None may challenge the Skeleton King. Ale o co z tym chodzi? Jak bijemy bossa, to będą nam się wyświetlać takie wiadomości, czyli Skeleton King dwukropek haha I will crush you fool, albo None may challenge the Skeleton King, czyli to, co tutaj czytałem. Możemy to sobie zmienić, że na przykład Nie masz ze mną szans, czy coś takiego. Tutaj jest wiadomość, gdy ktoś zginie, czyli na przykład ha ha ha, padłeś, jaki lamus. <laughs> To tak sobie na potrzeby odcinka nazwiemy. Equipment, King's Crown i Skeleton King, czyli to, co on ma tutaj na głowie. Możemy sobie dać te itemy przy pomocy komendy mm items give nick gracza i tutaj on ma King's Crown i Skeleton King Sword. Ogólnie te itemy, jak widzicie, taki jest mieczyk i taka jest korona. Ta korona ogólnie nic nie robi. To nie jest korona anarchii, żeby dawała nam efekty tutaj jakieś. Więc to wszystko możecie sobie zostawić. Drops. Skeleton King's Drops, czyli co ma wypaść z tego bossa. Ja sobie tutaj dam Skeleton, jak to było? King's Drops. O. Okej. Dobra, nie rozumiem. Nie, nie nadało mi się nagle. No ale dobra. Po prostu jego mieczyk nam wypadnie jak go zabijemy po prostu. Dalej options, always show name to sobie zostawiamy. Movement speed ja sobie dam na 0,5. Max combat distance sobie zostawiacie, to też sobie zostawiacie. I dalej, skeleton minion, co to jest? Jest to, sobie nadam koksy, żeby nie zginąć. Są to jego tak jakby pomocnicy, czyli jak będziemy go bić, no, korona mu w ogóle padła. <laughs> To w jakimś momencie, jak będziemy go dalej bić, przywoła nam takich pomocników jego. O! Już, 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 stop, stop, stop. Są to takie szkielety, to są właśnie skeleton minion. Możemy je sobie skonfigurować, co teraz sobie zrobimy. Czyli typ skeleton ja sobie dam na Vindicator, to jest taki gościu z rajdów, czyli ten taki gościu. Vindicator, chyba dobrze napisałem. Display, czyli jego nazwa, sobie dajmy na Pomocnik twierdzy, czy coś takiego. Zdrowie, ja dam sobie 20 punktów. Damage to damy sobie na przykład 8. Options, movement speed, ja sobie dam na 0,4. No i tyle, klikamy zapisz. Dalej MM reload. Plugin nam się przeładował. I teraz poczekamy, kiedy boss się znowu zrespi. Ja wam to pokażę na przykładzie takiego właśnie jednego bossa, bo resztę chyba sobie skonfigurujecie. O, i pojawił się Władca Piekieł, jak widzicie, wszystko tak jak mieliśmy ustawione. Czyli będziemy go bić, tylko on musi wyjść z tej wody. O, jak widzicie, pojawili się pomocnicy twierdzy. Nie biją oni jakoś mało, ale też nie jakoś dużo. O dobra, 5 serc mi zabrali. Tylko ten boss chyba woli się skupiać na nich niż na mnie. Ojejku, ile dużo ich jest. Tą liczbę też chyba da się zmienić. Ten boss w ogóle mnie nie chce bić. Boss musi wyjść z wody. On chyba nie umie wyjść z wody. No dobra. Pokazałem wam taki jeden przykład. Jak widzicie, wiadomości też nie masz ze mną szans, tak jak sobie ustawiliśmy tutaj też się pojawiają. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli czegoś po prostu nie wiecie, a chcielibyście się dowiedzieć o tym pluginie, piszcie w komentarzach, ja wam odpowiem. To by było na tyle. Cześć, siema.